Mój najlepszy przyjaciel zniszczył mi życie. Teraz ja zniszczę jego. Znamy się z moim najlepszym przyjacielem od piątego roku życia. Zawsze mu ufałem. Mogłem z nim rozmawiać na każdy temat i robiliśmy razem wiele rzeczy. Jednak wszystko się zmieniło, gdy do naszej klasy przyszła nowa dziewczyna. Od razu się w niej zakochał. Ona też była nim zainteresowana, ale mnie nienawidziła. Nie wiem dlaczego, ale naprawdę nie mogła mnie znieść. Gdy poszli na swoją pierwszą randkę, mój najlepszy przyjaciel zaczął spędzać ze mną coraz mniej czasu. Zawsze mówił, że jest zajęty. Po jakimś czasie zostali parą. Wtedy powiedział mi, że jego dziewczyna nie chce, żebyśmy się już przyjaźnili. Zapytałem go, co jest dla niego ważniejsze. Najlepszy przyjaciel, którego zna od piątego roku życia, czy przypadkowa dziewczyna, którą zna od trzech miesięcy. Wkurzył się, gdy to powiedziałem i uderzył mnie w twarz. Trenował boks od kilku lat, a do tego jest większy i silniejszy ode mnie, więc walka z nim nie miała sensu. Krzyczał na mnie, nazywając mnie brudnym draniem i mówiąc, żebym zniknął z jego życia. Następnego dnia żaden z moich innych znajomych nie odezwał się do mnie. To dlatego, że mój dawny najlepszy przyjaciel, teraz mój największy wróg, wyjawił wszystkie moje sekrety i powiedział wszystkim, żeby zerwali ze mną kontakt. Według niego byłem jakimś dziwnym wariatem. Nawet ci, którzy mu nie wierzyli, się jutro.